Cześć, witajcie w kolejnym już trzecim odcinku z serii LEGO Jurassic World. Fajnie, naprawdę <laughs> jestem zachwycony tą grą. W poprzednim odcinku udało nam się odblokować Triceratopsa. A teraz wyruszamy. Naszą dwójką przyjaciół jesteśmy Alanem, Ian Malcolm, Ellie Sattler i John Hammond. A, czyli to mamy podzielone na dwie różne części. Dobra, ale zacznijmy od tej, na której skończyliśmy, ok? A nie, ty nie będziesz. Ty nam... Co my tu musimy zrobić? To jest nasz matematyk od teorii chaosu. A ty kim jesteś, dziewczyno? Ochotniczka z wykopalisk. Żeby ją kupić. Pewnie, że ją kupimy. Co mamy jej nie kupować? Mamy trochę kasy, nie? Dobra nasza. Ale ty coś potrafisz? Czy nie potrafisz? Trochę dziwnie się poczułem, kupując kobietę. <laughs> O, ale no, chciałbym się w ciebie zamienić. Nie mogę? Może to tylko w trybie dowolnym. Myślałem, że ty mi pomożesz tutaj z, z szukaniem tego, ale dobra. Wsiadajmy w takim razie do naszej bryki i jedziemy. Jedziemy czy nie jedziemy? Nie jedziemy? No to co dalej? Jak nie jedziemy, to idziemy. Tak jest. Tylko w którą stronę? W tą. Dobra, to idziemy w takim razie na piechotę, jak ten pojazd magiczny nie chce się poruszać. Nie ma kierowcy, tylko działa za pomocą prądu. Może coś się popsuło. Tutaj coś jest. Ciśnijmy B. Jazda terenówką, wózek widłowy. Aha, tu mam zablokowane te rzeczy. Dobra. A, pojawią nam się tutaj pojazdy widocznie. Trzeba będzie kupować. No to jedźmy dalej, no na razie nam pojazd żadny niepotrzebny. Przejdziemy się, prawda? Rozbiję sobie te wszystkie rzeczy. Trochę kasiory nam wpadnie. Dobra, tu coś jest. O, otwarta klatka. Trochę się boję tam wchodzić.
You'll have to find another way around. There's been a rock slide. Although I guess you can see that.
Aha, przejazdu nie ma. Zrobiło się jakieś osypisko. Czy coś poradzimy na to? Tu nas kieruje. Może coś nam się uda zdziałać.
Sorry, you ain't getting through here anytime soon.
Mhm, nie, nie ma tędy przejścia. Dobra, no to co, idziemy tędy, ryzykujemy, wchodzimy do tej klatki.
Hey, a little help here?
A, ktoś potrzebuje pomocy, dobra.
Brachiosaur, but I fell and, well, this happened.
Nie ma tu żadnego dinozaura? Nie ma, wisi ktoś.
Come on, cut me down already!
O kurde, wisi ktoś. Czekaj. Co to jest? Hmm. Nie, idzie, idziemy najpierw po tego, co tam wisi, bo jeszcze nie daj Boże coś nam wyskoczy. Nie chciałbym, żeby mu się coś stało. Dobra.
Oh, thank you. Here, let me return the favor. You can use this to bring dinosaurs into the paddock, which is particularly handy if there's a wall you need to smash through. But, uh, as I told you that.
Coś nam dał. Ale nie zauważyłem co. A tu kto jest potrzebny? Ojej. Będziemy mogli grać raptorem. Super. Wróćmy się na razie tutaj. Triceratops. Własny Triceratops. Wow! I co? Mogę cię, przyjacielu, mogę cię użyć, ale fajnie. Możemy zbierać sobie dinozaury, które nam będą potrzebne w takich miejscach. Bajka, po prostu <laughs> super. No, akurat on jest nam potrzebny. Haha! Mamy przejście. Dobra nasza, idziemy dalej.
Help! Someone help!
O kurde!
They've got me cornered! Somebody! Anybody!
Co? Gdzie? Wow! Wow, musimy z nimi walczyć. Pokonał nas? Pokonał. Jeszcze jeden. Szybka walka, ale... Trochę się wystraszyłem. Pluły na nas jakimś jadem.
Hey, here, come on up.
No chętnie wejdę na górę, powiem wam. O, tutaj coś jest skitrane.
Things were spitting at me.
Chodź, musisz się rozbić, przyjacielu. I bach! Nie mówcie, że otworzyłem jakieś ukryte przejście.
Wow.
Come on! We gotta clear this road! Doesn't anyone have a jackhammer or something?
Czerwony klocek. No bajka. One są rzadkie chyba, co? Jeden z dwudziestu. Dobra. O, tam jest złoty. Wejdę na górę. Tylko jak? Tam się dostać? Może to zestrzelić, ale nie mamy chyba broni. No niestety, nie mamy broni. Nie wejdę tam. To pewnie jest do odkrycia w trybie dowolnym. Dobra, idziemy na górę. Nie ma co. Kurde, nie będę zbierał tych pieniędzy. Wystarczy nam to, co mamy. No i gdzie my kam każesz iść, przyjacielu? Ha, przeszliśmy na drugą stronę. Dobra nasza. Musimy iść tam w lewo, ale jeszcze chętnie sprawdzę, co tutaj jest. To jest jakaś brama, ale ona jest zamknięta. Czy tutaj możemy coś zdziałać? Nie, niestety.
Oh, whoa, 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 hey, buddy. You're not getting through here unless you're in a vehicle.
Wstęp tylko dla zmotoryzowanych.
Unless you want to be dinosaur din-dins.
Oj, nie, nie, nie chciałem cię uderzyć. Przepraszam cię bardzo. No i cóż musimy tutaj zrobić? Tu wejść nie możemy, bo drzwi są zamknięte. W takim razie chyba musimy iść w tą stronę. O, nawet nas kieruje w tamtym kierunku. Tutaj jest save, ale nie będę save'ował, to się save'uje automatycznie. Nie mam takiej potrzeby. Dobra, nasza. Pomożemy im rozwalić, co? Cóż ty wykopiesz? O, przepraszam na chwilkę, muszę odebrać telefon. Halo? No hej. Nagrywam.
That is just the ticket! Hold on a sec.
No, a co się stało? No i co pani zrobiła?
Rocks zero, Gary one. Go on ahead.
No już jestem. Żona mi tutaj zawraca głowę. <laughs> Ja mam tutaj fajną grę. Nie ma co. Udało nam się pomóc im. W takim razie możemy wsiąść już do naszego pojazdu. Ej, ale nie tego? Musimy wrócić do naszego. A, to jest kawałek drogi. Dobra, no cóż, biegniemy.
Tak czy nie? Bo tutaj nie widzę, żeby nam klocki pokazywały, w którą stronę mamy iść. Chyba trzeba wziąć, wsiąść jednak do tego pojazdu. Też nie? Nie mówcie. Jednak musimy tutaj coś zrobić. A gdzie jest Alan?
Come on, find a car. This whole island is lousy with them.
No dobra, no auto mamy. Ale nie możemy do niego wsiąść. Dobra, wrócę się. Trochę się zamieszałem przez ten telefon. Przeszkadzają mi tutaj, jak robię ważne rzeczy, nie? Gdzieś zgubiłem Alana. Nie podoba mi się to. On tutaj siedzi? Nie, tutaj jest. Ej. No i co, wsiadamy do niego? Nie da się wsiąść. Nie da się wsiąść. Dobra, idziemy do naszego pojazdu, nie ma co. Chociaż to jest kawał drogi. Może się mylę, ale albo nie. Zobaczymy. No i co? I nadal nie jedziemy. Niedobrze. Wracamy w takim razie. A i jestem zły na siebie, no. Dobra, dawajcie. Nie ma co, nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Daleko nie odszedłem. Wow, tam coś jest. Widzicie? Tutaj czy możemy coś zrobić? A, to jest tylko... Nie, ja chcę... W... Nie, wyjdź z tego. Przegląd mapy. Tu potrzebny nam dinozaur. Czy mamy dinozaura? Nie mamy już go. Dobra. Wracajmy na, na naszą drogę. No dawaj, dawaj, biegnij szybciej. Nie da się za szybko biegać. Tam też na górze jest złoty klocek, ale też nie mogę tam wejść. Tu jakiś inżynier biega. No i tu nam pokazuje, że musimy przejść na drugą stronę. Ale jak mamy to zrobić?
All right, enjoy the show.
A, trzeba było poczekać.
No i co? Ja chcę wsiąść do was. Otworzyć też tego nie mogę. No i co? No, przyjacielu, otwórz drzwi. Hm. Niedobrze. No ja chcę wsiąść do tego samochodu. Dlaczego nie mogę? Mm. Tu nam pokazuje, że musimy przejść na drugą stronę. Ja bym bardzo chciał, ale nie wiem w jaki sposób. No. Dobra, wiecie co? Zmienię na naszych przyjaciół. No. Jesteśmy z drugiej strony. Nie będę tam tego. Na razie może tu, tu, tutaj coś możemy zrobić. Gdzie jest nasz przyjaciel? Tutaj. Gdzie mamy tutaj pokazane, w którą stronę mamy iść? Tutaj, w tą. No dobra, ale może wsiądziemy do auta, jak myślicie? Jest tu jakieś auto? Nie ma. <clears throat> To na piechotę. Tak? Strasznie daleko nam to każe iść. Oj, nie wydaje mi się, żebym dobrze robił. Otworzą nam się te drzwi? Nie chcą nam się otworzyć. Potrzebne nam auto. Te elektryczne. Może tutaj, co? Jak myślicie przy tej... Nie, to tu pokazuje, gdzie jesteśmy. Ale nie możemy przejść. Hm. Chyba jednak trzeba dokończyć tą misję. Ale nie mam pojęcia, w jaki sposób to zrobić. Jestem zły, jestem zły, jestem zły.
Może tutaj coś popróbujemy. No niestety. Nic się z tego zbudować nie da. Potrzebna Eli, bo tylko ona lubi nurkować w kale. A może tu jeszcze czegoś nie włączyłem? Nie, wszystko tu już jest włączone. Coś przegapiłem. Czuję, że naprawdę mieszam się strasznie. Chodź, ty coś może wykombinujesz. Jakie ty masz zdolności? Masz tylko flarę. Nie potrafisz strzelać. Masz tylko radyjko. Czy tędy przejdę? Nie. Ja wiem, że muszę tam wejść. Ale nie chcecie mi tego, kurde, umożliwić, no. Idę jeszcze do, raz do tego samochodu. Naprawdę, jak będę, wiecie co, naprawdę zmuszony przerwać nagrywanie, to będę taki wściekły na siebie. Ale na razie się nie poddaję. Na razie się nie poddaję, wracam do naszego auta. Nie ma co się denerwować, prawda? Podziwiajmy w takim razie przyrodę. Zbierzmy trochę kasy. I może dotrwamy, co? Jak myślicie? No, jest strasznie oddalony ten samochód. O, nie wierzę! Odkryłem, że można nim jechać. Aj, nie wiedziałem, co mam nacisnąć, ale ze mnie nie powiem co. <laughs> Ale najfajniejsze, że to odkryłem. Jeszcze tutaj biegał nie wiadomo ile czasu. Znowu się deszcz rozpadał. No, teraz nam się drzwi otworzyły. No i super. Jedźmy w takim razie.
I bet you didn't know this.
Utrata mocy. Choć czaszka sprawia wrażenie raczej wytrwałej, struktura pozwala utrzymać w ryzach każdą śliską, walczącą o życie ofiarę. No proszę.
Oh, uh, I uh, finished debugging the phones, uh, but the uh, system's gonna be uh, compiling for uh, eighteen to twenty minutes, so some of the minor systems, they might go on and off for a while. Anybody want a soda or something?
Wow. On próbuje ukraść próbki D N A.
Whoa, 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 whoa. Fences are failing all over the park. Security systems are shutting down.
Nie wierzę.
Phones are out too.
System wysiada. Telefony padły.
Access main program grid.
Uh, uh, uh. You didn't say the magic word.
I wonder if perhaps you would be good enough to bring back my lunch.
Uh, uh.
Sure.
You didn't say the magic
I'm going with him.
Wow. Wow, coś tu się będzie działo.
Hey, what did I touch? Uh, you didn't touch anything. We stopped.
Hmm? Yeah.
Wnuki, patrzcie. Nie wierzę. Czyżby T-Rex? Czyżby to był T-Rex?
What is that?
Wow! Jest główny bohater. Oh my god. Straszny, co? <laughs> No, na kibelku na pewno się nie uda.
Where does he think he's going? When you gotta go, you gotta go.
Oh my god. No jest problem, co? Jest problem. Wow. Trzymajcie się, dzieciaki, kurde. Łatwo mówić, co jak się T-Rex atakuje, nie? Też się przywitał. <laughs> Zagroda T-Rexa, patrzcie. Zniszczone wszystko, kurde. Musimy ratować te dzieciaki. Panowie, ruszcie się. Co my tu możemy im zrobić? Musimy go jakoś odciągnąć od tego auta. Nie no, tutaj to na pewno nic nie będzie. Tam coś jest schowane na pewno. Użyj swojego szponu. Co tutaj jest? Coś znaleźliśmy. A, to jest potrzebne tu, dobra. I kręćmy. Co się stanie? A woda się tylko wypompowała. Dobrze, on nas nie atakuje, gryzie tylko ten samochód. Zajęty jest strasznie, widzę. Jakiś generator prądu chyba, co? No, trzymaj. Pozytywka! Nie wierzę. No, ej, nie, musisz to kręcić jeszcze raz.
Haha! Z pozytywki wyskoczyła kość. Dobrze, odwróci jego uwagę. Dobra nasza. Dobra, Alan, teraz ty jesteś potrzebny. Musisz zrobić podkop. Co tu? Musimy coś wybudować? Myślałem, że on zrobi podkop. A jakaś wyciągarka. Podnośnik taki automatyczny, kurde, dobra. Dobra nasza. Chodź, dziewczynko. Dobra, dobra, dawaj, uciekaj. Uda nam się? Udało się, super. Dobra nasza. Byłaś sama? A, bo tamten uciekł do kibla. Nie, jeszcze chłopak jest gdzieś potrzebny. Gdzie on? Gdzie on jest? On też był w samochodzie. Czy on uciekł do tego kibelka? Tutaj gdzieś biegł chyba w tą stronę. Tak, tam jest. Aha, tu jest potrzebny kto inny. Niedobrze, niedobrze się dzieje. Dobra, T-Rex jest zajęty na razie tą kością. Dobra, ty możesz to zrobić? Nie, ty nie możesz? Alan też chyba nie może. Też nie może. Potrzebny nam ten łowczy. Z tym karabinem, ale jego akurat tutaj nie ma. Oho. A, on ma zabawkę, co? Dobrze, niech się bawi. Ale bardzo bym chciał pomóc temu chłopakowi. Tutaj mamy jakąś podpowiedź. Niektóre postacie jak na przykład potrafią krzyczeć po przytrzymaniu B, co pozwala im na niszczenie szklanych Lego. Aha, czyli dziewczyna będzie nam piszczeć. Tylko gdzie są te szklane Lego? Tutaj mamy. Ale wrzeszczy. Nie. To nie jest szklane Lego. Szukajmy dalej w takim razie. T-Rex jest zajęty, niech się zajmie.
Tu jest kupa wielka T-Rexa, ale tam też tylko Eli potrafi tam zanurkować bez wstrętu. Dobra nasza. Co tu dalej? Nic nie ma. Okej. Gdzie jest ten chłopak? No, jestem strasznie zamotany. Musimy go jakoś uwolnić. Wow, wow, wow. No on uciekł tutaj do kibelka. Ale tu też jest potrzebny łowczy. Gdzie są te szklane elementy? Chyba że tu. O, szyba! Aj, mogłem się domyślić. Oho, odwróciliśmy uwagę. Dobra. Co ty robisz? Zjada nasze auto. No, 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 no. Przestać, no pewnie, że się prze... Łap dzieciaki. Dobra, ale gdzie są, gdzie jest drugi? Tamten odciąga, widzę nas. Tu musimy coś dobudować. Wyciągarka. Dobra nasza. Ciągnij, dziewczyno, ciągnij. Wyciągnięte auto. Tak jak myślałem, on jest jeszcze w samochodzie. Dobra nasza. Chodź, Alan. Jest? Jest, żyje. <laughs> Dobra nasza. Wysiadaj, chłopaku, wysiadaj. Dobrze. Aha. Nasz matematyk ma problem. <laughs> A ten siedzi. Kurde. Układa papier toaletowy. Raczej ci nie pomoże, chłopaku. Nie, nie, nie. Ojej. Ojej, jak mi przykro. Został zjedzony. Niedobrze.
No, czeka nas, widzę tutaj niezły spacer. Ła. Punkt kontrolny. Dobra, idźmy dalej po Timmy'ego. Nie ma co. O kurde! Ale mnie znienacka zaatakował. To bezczelny jaki. Dobra, wiecie co? Zapiszę chyba tą grę. Tak, wiecie co? Skończymy. Dziękuję wam bardzo, ale byłem naprawdę zszokowany tym odcinkiem. T-Rex nas zaatakował. Dziękuję wam bardzo serdecznie i zapraszam już za chwilę na kolejny już odcinek. Będzie to już czwarty. Nasza przygoda trwa nadal. Dziękuję wam, hej!